Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about vodka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część osiemdziesiąta druga. Wielkie otwarcie. Minęło już dużo czasu od odejścia w nieznane kapitana pogromców. Równie dużo trwa już budowa Adrabasty, ale ona zostanie niedługo zakończona. Budynki już stoją, wykańczana jest kostka i płyty brukowe, a po ulicach chodzą meblowcy wnoszący oprzyrządowanie domów. Najważniejsze było wprowadzenie się tu demonów, które nie miały gdzie mieszkać. Agernanos zamieszkał tam jako pierwszy, stając się królem Adrabasty, odzyskując częściowo władzę w Mgławicy. Po przeprowadzce zaczął z urzędnikami od mieszkań i mieszkań, mieszkających pisać nowe dowody pod nowym adresem zamieszkania. Po tym jak napisano ponad sto dowodów, bo tylko tyle na razie demonów postanowiło się wprowadzić, zorganizowano przyjęcie z tak pięknej okazji, na które zaproszono wszystkich z otchłani, nawet stacjonujące na Skargali jaszczury. W miastach otchłani i Kariasu zostali tylko strażnicy oraz kilka innych, którzy nie mogli przyjść. Uczta była zacna, a główne ośrodki biesiady posiadały dużo straganów z darmowym jedzeniem i popitką. Wszędzie grała muzyka, grano w pokera, walczono dla zabawy na pięści i miecze. Po tym wszystkim wszyscy wrócili do domów, choć niektórzy zostali, aby wprowadzić się do świetnie zareklamowanego miejsca. Noc w Adrabaście była cicha, jakby tam nikt nie mieszkał, bo prawie tak było. Nazajutrz miasto zaczęło normalnie działać, a raczej jedna z jego dzielnic, bo do końca dnia wprowadziło się tylko niecałe ponad pięćset osób, a stolica ma mieszkań dla kilkuset tysięcy demonów. Lecz to nie jest koniec niespodzianek czekających nasze miasta. Tutaj kolejna rozbieżność statystyczna, ponieważ jest mieszkań gotowych przyjąć kilkuset tysięcy mieszkańców. Prawdopodobnie więcej, prawdopodobnie mniej. Ciężko stwierdzić, jakby jakiś demon przysiadł sobie policzył ilość żywych mieszkańców, to by było fajnie, aczkolwiek w pewnym momencie zazwyczaj im się już nie chce. Więc na oko mówią, o, są nas miliony. No. I tutaj chyba nie ma co za bardzo się rozpisywać, oprócz tego, że pamiętam te czasy, kiedy jak rysowałem schematy Adrabasty, to czułem się z siebie dumny, bo zrobiłem wielkie miasto, które jest dobrze zorganizowane, a pewnie znając życie, jakby tam rozlać asfalt i puścić samochody, to było tam pewnie tak ciasno jak we Włoszech i innych starych miastach, gdzie jest strasznie ciasno. Ale przynajmniej jest równo, nie ma żadnych górek oprócz wyspy, znaczy wzniesienia z Pałacem Królewskim, więc przynajmniej o tyle dobrze. Do następnego odcinka.